Dasz Mróz, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Hunter Call of the Wild. Moi drodzy, robię kolejny odcinek, bo postanowiłem troszeczkę przyspieszyć naszą serię i tu odkrywanie tych terenów, bo dość mozolnie nam to idzie. Już kilka odcinków mamy, a dopiero odkryliśmy... Znaczy kilkanaście odcinków mamy, a dopiero odkryliśmy, można powiedzieć, parę tutaj rejonów. Tutaj już jest praktycznie wszystko, ale zobaczcie, tutaj jest naprawdę dość duża ta tajga i będziemy musieli troszeczkę przyspieszyć, pomijając niektóre misje, bo jeżeli zajmiemy się cały czas tymi misjami, to po prostu odcinki zaczną się robić trudne i powiecie: LOFT, co ty wyrabiasz, jesteśmy dopiero w połowie, a gdzie tam reszta, no nie? No to ja troszeczkę postanowiłem przyspieszyć i już jestem praktycznie w drodze, no ale jak zwykle, zobaczcie, jakieś zwierzaki mi się tutaj kręcą, zostawiają ślady poruszonych roślinności, tylko ja akurat właściwie to nie wiem za bardzo, jaki zwierzak te ślady pozostawił. Ja sobie tak podejrzę troszeczkę na szybko. Tu się nic nie kręci, a tu... No pasowałoby te dziki odstrzelić, te cztery dziki, tylko trzeba uważać, żeby im nie przywalić w płucka. Bo Dimi nam... Zaraz. Bo Dimi nam mówił, żebyśmy nie uszkodzili płuc, bo on chce prowadzić jakąś sekcję zwłok na dziku i sprawdzić, czy dziki nie są zarażone wąglikiem. Co tutaj mamy? Piżmowiec pewnie. No tak, piżmowiec, standardowo. Wiecie co, ja wam zaraz pokażę, w którym miejscu jestem. Jestem w pijanym liesie i ja będę chciał się dostać tutaj do tego nieodkrytego punktu, ale tutaj jeszcze pójdę zobaczyć, bo jak zapewne pamiętacie, ścigałem tego niedźwiedzia i tu gdzieś raniłem pięknego łosia, na pewno strzelając właśnie w płuco. Może gdzieś on tutaj będzie się włóczył, zobaczymy. Mam tam niedaleko, bo ponad 400 metrów. Strzelałem z broni kulowej, z muszkietu i idę tam teraz zobaczyć. Tylko trzeba się pilnować, bo tutaj zwierzaki nie są aż tak płochliwe, ale można je nie zauważyć, bo to jest jednak krajobraz taki mocno zimowy, ale są tutaj też takie szare miejsca. Ja się tutaj przejdę zobaczyć, bo podejrzewam, że ten łoś może gdzieś tutaj leży, no dostał porządnie płuco, ale o. Ojejku, to nic takiego. Myślałem, że piżmowiec.
Zobaczymy, może uda nam się coś znaleźć. Tutaj pogoda nam się psuje. Szykuje się chyba jakaś śnieżyca. Poczekajcie na chwileczkę. No i słuchajcie, nie ma tego łosia. Ale tam mi coś zasuwało. O, piżmowiec. Chyba pudło. Jeszcze tutaj podejdę, zobaczcie, jak nam się pogoda coraz bardziej psuje. No nic, idę do tego punktu, który tutaj zaznaczyłem. Nie będziemy tutaj nic szukać, bo to kiepskawo i mozolnie idzie. Chcę przyspieszyć te odcinki, tak jak mówiłem. Zobaczmy, czy tego piżmowca trafiłem, czy też sobie po prostu zwiał. O kurde, zobaczcie. Bardzo łatwy, ale trywialny. Wiecie co, ja sobie chyba zmienię amunicję na tą mocniejszą. Tylko muszę zobaczyć, czy na pewno mam tą mocniejszą w tym momencie. Poczekajcie, amunicja. Chyba to jest ta. Bo pocisków mam 6. Dobra. Mam gotowe. Tutaj. Tu może coś się będzie strzelać zaraz. No ładny ten łoś, tylko kurczę jest kijowo ustawiony, wiecie co? Ja sobie tutaj... No i oczywiście zostawiam zapach, zaraz mnie wyczuje. Się popsykam tutaj perfumami. <laughs> Perfumami. Dobra, ja może zagram dla niego. Może pomyśli, że to kochliwa łosica. A raczej kępa. O, ruszył w moją stronę, w stronę jeziora. Ale tam jest jeszcze jeden łoś. Mhm, idą do mnie. Ja nie wiem, czy zdążę się schować. Poczekajcie. Ten samiec mi się ładnie tu ustawił. No, teraz dupą się ustawił. Chodźże tutaj, chłopcze. O, właśnie tak. Chodź, chodź. Do lofta. Jak chuchasz, kurde. Nie wiem, co to będzie zaraz. No i teraz się odwróciłeś, no. Odwróć się bokiem, łobuzie. No, co ty się tak kręcisz, abyś robaki miał. No i teraz ładnie samica cię przystawił. No. Odejdziesz mi stąd, czy nie? No co tylko tak tego chłopaka zostawiasz? Co ja mam strzelić? Tu? O, widzisz? No poszły te strzały.
Dobra. Ładuj chudzika. I lecim za nim. Mogłem poczekać, aż żeby podeszły bliżej, ale zrezygnowałem ostatecznie. I ciekawe, jak tu był strzał. Chyba płucko, ale pewny nie jestem. No teraz idzie, no ale ja chcę sprawdzić. Trafienie w organ żywotny, dobra. Czyli jest te takie trafienie krytyczne. Zaraz powinien gdzieś on tutaj nam pokazać. Plamka krwi. Jakie mamy krwawienie. Chyba średnie będzie. Średnie, czyli nasz chłopiec powinien być gdzieś niedaleko. Dziewczynę oczywiście nie trafiłem, bo zanim przełożyłem na kolejną broń, no to już zwiała. Trudno się mówi, ale chłopca zaraz znajdziemy. Tylko żebym ja nie zgubił tropów, bo różnie tutaj bywa. A jest, dobra. Już go tutaj widzę. Niedaleko uciekł, tak jak mówiłem, ale też ładny osobnik. Fajnie wygląda. Ładne poroże. No może nie takie mega duże, no ale... Samica tam się chyba wściekła od tego samca, że kropnąłem. Srebro. Wypychamy. Niech będzie. I zatwierdzamy. Gdzie ona tam jest? Chodź, kochanie, ciebie też poczęstuję. O! Chyba tu jest, poczekajcie. Myślałem, że ta samica nie będzie chętna do współpracy. Ale jednak przyszła. Cholera, na pewno dwa razy trafiłem, no ale widzicie, jak LOFT strzela. One tak dziwnie upadają i później tracę ich na celowniku, bo nie wiem, w którą stronę się podniosą i zaczną spierdzielać. Poczekajcie, ja zaraz tutaj to zlokalizuję. O, jest plamka. Ale bardzo małe, no kurde, dwa razy z takiej armaty. Czasem tak jest. Poprawiliby te punkty trafień, bo czasem to ręce opadają, a raczej rewolwer opada. Szybko ładuję, zobaczcie. Najśmieszniejsze to było z początku, że jak grałem, miałem Rangera i trafiłem Bambiemu, czyli po prostu sarence headshota, Bambi dostał i zaraz się podnosi, biegnie dalej, podjarany. No dobra, poczekajcie, zobaczmy te tropy tutaj i będziemy śledzić. Może szybko to będzie lecieć, bardzo małe. No kurde, nie będę go śledził. Nie będę je śledził, zobaczymy. I tak idę w tamtym kierunku, więc czas pokaże, co będziemy mieli. No tu jest taki otwarty teren. Co to jest, jakieś jezioro? Nie. Po prostu taka polana. Poczekajcie, ja sobie zobaczę.
Bo tu piżmowiec darł dziób. Dobra, ale nic, idziemy dalej. Dobra, dochodzimy już do kolejnego punktu. Zobaczcie, powoli mu te życie spada, ale ja nie mam zamiaru jej tak śledzić, jest dopiero 50 na 75. No tutaj jest ambona myśliwska. No nie dziwię się, zobaczcie, jak tutaj jest dość ładny, otwarty teren, nie ma zarośli. Mamy tutaj materiały gotowe do wybudowania ambony, ale ja na razie nie będę budował żadnych ambon, idę w tym kierunku. Kurde, daleko trochę, ile to mam odległość? 800 metrów, o Boże, to będzie trochę. No już zupełnie idę w drugą stronę, aniżeli ta łosica pobiegła. Dobra, ja się do was odezwę, jak tylko jakiegoś zwierzaka zobaczę. To włączę nagrywanie. Cholera, i tu jest Rysiu. Bo ja go troszeczkę podwołałem, tego samczyka. I może mi się uda upolować samczyka, bo jeszcze tego nie dokonałem. Zazwyczaj trafiałem samiczki. Tylko widzicie, znów te trawy. O, teraz mam fajny widok w miarę. No i gdzie on jest? On tu gdzieś za tym świerkiem. Tu idzie gdzieś. Teraz musimy swędzić nos. Czekajcie, gdzie on cholera jest? Boję się ruszyć, bo mi spierdzieli i całe tropienie pójdzie na nic. A teraz go nie słyszę wcale. Jezus, słyszcie. Nie wiem, czy to ryś, czy piżmowiec. No tu. Spierdzielił, dobra. Bo zaczął biec, usłyszałem go, jak spierdziela. Dobra, pierdzielę go. Nie, on idzie, on szedł. No to co, było ich więcej? Tak, było ich więcej, moi drodzy. Biegnie, widzicie? Spierdzielił, usłyszał mnie. Pieron go.
Jest tam, ale czy go trafię? Dobra, poszedł pocisk, zobaczymy. Czy go trafiłem? Chyba w dupala dostał. Ja nie widzę teraz, bo jest bardzo jasno. Zobaczmy. No i chyba nie dostał. Tak mi się coś widzi, bo strzelałem przez krzaki, a te krzaki potrafią być pancerne, o czym się przekonaliśmy, nie powiem gdzie. Nie, dostał. Ale bardzo małe krwawienie, więc wiecie jak będzie. Lipa trochę. Poczekajcie. On jest dosłownie przede mną, on prawie już chyba nie może iść. Bo ja go słyszałem przed chwilą. Chyba się zaciął na jakiejś skale albo coś. O, widzicie? Już po nim. Ja przyspieszę, spróbuję. Bo ja go praktycznie mam. No jest, upolowany. No i mam kolejną kicię. Samczyka. Pospolity, łatwy. No więc... Czy wypchać? Może nie, zatwierdzę, bo jest dużo kasy. Dobra, chodźcie teraz szybciutko do kolejnego tego punktu, który sobie tam zaznaczyłem. Nie jest daleko, tylko pół kilometra. Nawet te polowanie idzie właśnie w tych godzinach południowych. Po południu jest znacznie gorzej. O, tu jesteśmy na jakimś ładnym wzniesieniu. Ale tu chyba już byłem, bo coś mi się to wzniesienie kojarzy. Dobra, szybciutko do tego punktu. ZW. Wiecie co tam widzę piżmowca, ale nie za bardzo dobrze. Odległość 120 metrów, ale to jest chyba on tutaj. Czekajcie, weźmiemy chudzika i przywalę tam po prostu. I tutaj. Spróbujemy przywalić, coś tu widzę. Zaraz zobaczymy, co tam będziemy mieli. Poczekajcie chwileczkę. No i popatrzcie, nie trafiono żaden organ. Coś trafiłem, ale w co? To nie wiem. Piżmowiec powinien być gdzieś niedaleko w sumie. No, one szybko padają, bo one są bardzo delikatne, niczym sarny nasze europejskie. No ale gdzie on pobiegł? To pieron wie. Czekajcie. Rzucę okiem. Na pewno nie w moją stronę, bo bym go zauważył. Zaraz. Chyba tędy pobiegł. Dobra, poczekajcie chwileczkę. On będzie tutaj niedaleko, bo krwawienie, zobaczcie, 0 na 25, czyli gdzieś tutaj w tym miejscu powinien być. Ale jak widzicie, strzelanie na tak zwaną pałę, że tak powiem, i na oślep ma swoje zalety. Ja widziałem coś tam pomarańczowego i właśnie w to pomarańczowe postanowiłem wystrzelić, przycelować i oddać ognia. Dobra, to już tutaj mamy tego piżmowca, ładnie się... No i zobaczmy. Strzelanie na pałę i co ja takiego trafiłem.
Ciało. Dostał po prostu tutaj. Tylko to była kula, więc penetracja była słaba. Ja go tak musnąłem, można powiedzieć. On był ustawiony chyba przodem do mnie. Chociaż różne te tory pocisku pokazują, ale tak, był ustawiony do mnie przodem. Gdybym troszeczkę tutaj strzelił, to wypadł od razu. No ale mamy tego malca, to się liczy najbardziej. Czyli polecam strzelać na pałę, jeżeli za bardzo zwierzaka nie widzicie. A tam jakieś widzę zwierzaki znowu. Ja chyba naprawdę... O cholera, i to nie jednego zwierzaka. Zobaczcie, zobaczcie. O, wow. A ten? 3. Jaki ten ma piękne poroże. Tu jest samiczka. Tylko wiecie co? Jak oni mnie... Gdzie jest ten piękny samiec? Tylko on też tak ustawiony do dupy strony. Wiecie co? Ja sobie teraz zmieniam pociski na szósteczkę, czyli mocniejsze. Ja spróbuję tego łosia. Tylko, kurde, przeszkadza mi drzewo tam. Poczekajcie, ja troszeczkę zejdę i jakby on się ładnie boczkiem ustawił do mnie. Zobaczcie, tu bym strzelał, tylko widzicie, on jest cwany, on będzie się tutaj zaraz kręcił we wszystkie strony, bo będzie się bał, wyczuje mnie na pewno. Bo to jest cwana bestyjka, gdzież on jest? Dobra. Wiecie co, no nie wiem co robić, może po prostu strzelę mu w płuco. Tylko widzicie, on znowu w kark bym może przycelował. Albo wiecie co, w kark mu strzelę. Może się uda, jak on się pochyli, ja będzie tam próbował coś jeść. Albo wiecie co, jak zrobimy? On tu jeszcze jest? Jest. Ja po prostu może zbuduję ambonę i z ambony spróbuję strzelić. Wtedy na... Oj, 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 oj. Nie uciekaj nam nigdzie. Nawet się nie waż. Nie, on jest cały czas zajęty jedzonkiem. Ja zaraz tam wybuduję ambonę. Poczekajcie tak ostrożnie, żeby go nie spłoszyć. Dobra, jestem prawie gotowy do wybudowania tej ambony. Tylko czy ja dam radę wybudować? Bo wiecie jak to jest. O, jest. Nie, teraz. O cholera, to jest taka wysoka ambona, super. O to chodziło, poczekajcie. Gdzie on teraz jest? To jest pytanie, czy nie spierdzielił? Czy się nie spłoszył? Nie, jest tutaj nadal. Wiecie co, jak on się pochyli, to ja O właśnie, super, tą stronę idziesz, chłopcze. Zatrzymaj się. Spierdziela. Ale to nic, dobra, złaź. Złaź, ziomek. Przeładowuj, ja szybko lecę. Zobaczyć, gdzie on tam pobiegł. Może ten trafienie będzie jakieś krytyczne. Zaraz się okaże, poczekajcie. Zdaje się, że mam miejsce, w którym go trafiłem. I zobaczmy, trafienie w organ żywotny, super. Dobra, poczekajcie, gdzie on tam zaczął zapierdzielać? Gdzieś tutaj do góry.
Poczekajcie, żebym ja tylko tropów teraz nie zgubił. Mam. Krwawienie średnie, no musiałem go ładnie trafić. Tylko widzicie, teraz idzie w te, teraz w te, zygzakiem biegł. Chyba tędy, dobra, zobaczymy, poczekajcie. Mam to, czy mam? Mam, już go zaraz powinienem znaleźć. Tylko oczywiście, jeżeli będzie bardzo pikny, to domyślam się, że będzie w jakimś świerku sobie leżał i ja go po prostu nie będę mógł ładnie wypatrzeć, że tak powiem. Będzie w kijowym miejscu. O, już go widzę, może nie będzie tak źle. No oczywiście w świerkach musiał paść. Złośliwiec jeden. No i zobaczcie, no złośliwość jest naprawdę tutaj przerażająca. Ale piękny łoś. No ale musiał, kurde, zdechnąć, znaczy paść. W tym miejscu nie można tego nawet wydeptać. I to jest chyba mój rekord, jeśli chodzi o poroże tego łosia. No ładny jest. Ja go tutaj zaraz obejrzę. Słodko, zobaczcie, piękny. Dobra, zatwierdzam. Mamy go, prześliczny. Ile tam nam zostało? Gdzie ja jestem? No mam jeszcze sporą drogę do przebycia. A tam jeszcze jest ten jeden samiec, tylko taki chyba mniejszy. Ale wiecie co? Zastanawiam się, czy iść dalej. No jest jeszcze strasznie daleko. Ja raczej w tym momencie zakończę ten odcinek. Będą odcinki takie troszeczkę krótsze, ale częstsze. Chciałem wam też zrobić niespodziankę i nagrać ten odcinek na weekend. Jutro idę na nocną zmianę. Może jeszcze jutro coś nagram, ale wątpię. Zobaczymy. Może bardziej coś w niedzielę, jak wrócę z nocnej zmiany, prześpię się troszeczkę i będziecie mieć odcineczek w niedzielę właśnie z The Huntera albo z Farminga. Zobaczymy, jak to będzie. No więc moi drodzy, jeżeli odcineczek wam się podobał, dajcie łapeczkę w górę. Jeżeli nie, łapeczkę w dół, subskrybujcie, udostępniajcie mój kanał i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, miłego weekendu, hejka!